Palenie z goła 5 dych.
Trzymaj się, nie dotykaj co?
Czyli tak sobie rozjedzie informację, on rozjeżdża.
Bezpieczeństwo zawodników jest najważniejsze. Bardzo trudny tor, zwłaszcza pola startowe, pierwszy łuk, duże nierówności, kolejny praktycznie przy składzie, jeżeli by to miałby mecz być ligowy, to można spokojnie to rozegrać, bo wtedy wiadomo, jadą doświadczeni zawodnicy, a to była przeplatanka młodzieży, którzy nie mają doświadczenia, no, z bardzo dobrymi zawodnikami ligowymi. Ja właśnie i Iwersen, i Rafał Dobrucki, i Damian Baliński, i Jurcza Pawliś twierdzą jasno, że w sytuacji z tamtej strony, tam gdzie jest pole startowe i pierwszy łuk, gdzie jest najbardziej ciasno, są najtrudniejsze warunki i było za duże ryzyko, żeby szefować zdrowiem zawodników.
Tak, jak zresztą widzieliśmy wszyscy, no tam jednak było największe zagrożenie i jednak stwierdziliśmy zgodnie, że zdrowie jest ważniejsze, że to jest początek sezonu, nie ma co szaleć i no taka decyzja zapadła, że jednak tego meczu sparingowego nie pojedziemy. Pogoda teraz będzie coraz lepsza, miejmy nadzieję, że w tym nadchodzącym tygodniu już będziemy mogli sobie dużo więcej pojeździć, a dzisiaj, jak powiedziałem, no te pierwsze wejście i pierwszy łuk był na tyle niebezpieczny, że no, w czterech to byłoby naprawdę ciężko przejechać.
Dziękuję.
Został tydzień do ligi, nie ma lekkiej paniki, że tu jeszcze żadnego sparingu nie było?
No na pewno jest to wielki problem, bo wszyscy zawodnicy właśnie narzekają, że no jednak ta pogoda pokrzyżowała wszystkim plany i dzisiaj wszyscy te jazdy mają no nie za wiele. Także jeszcze tydzień jest, ja naprawdę żyję tą nadzieją, że ten tydzień to będzie naprawdę tydzień taki, gdzie się najeździmy sporo, ale jednak tych sparingów będzie brakowało. No za tydzień liga, a to już jest poważne ściganie. My tej jazdy mamy naprawdę nie za wiele i tutaj sam troszeczkę się obawiam, co to będzie. Mam nadzieję, że ten tydzień przepracuję na tyle dobrze, że będę dobrze przygotowany do tego pierwszego meczu, a później już będzie z górki.
Bo tor się nie nadawał do jazdy w czterech, bo do indywidualnego treningu trening się odbył na jazdach indywidualnych, co na pewno nie powinno kosztować 10 zł, ale uważam, że no nie dało się jechać w czterech, bo ten tor sprawiał zbyt dużo kłopotów w pierwszym łuku, zwłaszcza po starcie, gdzie mogło być dojść do wielu upadków i niepotrzebnych kontuzji.
Już teraz musi być małe przemeblowanie tego planu sparingów, jak to...
Plan jest przemeblowany. Już dzisiaj akurat na szybko udało mi się załatwić trening budowany z Poznaniem.
We wtorek, w środę jedziemy z Wrocławiem, a jeszcze szukam coś na piątek, tak żeby uzupełnić te straty, które tutaj wynikły właśnie z tych wszystkich planów, które nie wyszły. No, tak to wygląda.
Coraz głośniej mówi się, że ta pierwsza kolejka może zostać przełożona. Pan też ma takie obawy?
Ja powiem, że patrzyłem na prognozę pogody i jeśli będzie taka pogoda jak do tej pory, to myślę, że ta kolejka nie będzie przełożona. Zresztą większość klubów zawodnicy startują za granicą i ci podstawowi zawodnicy jeżdżą cały czas, prawda? Nie jeżdżą tylko ci z tego drugiego rzutu i młodzieżowcy. Zobaczymy, no to już będzie zależało od władz, nie od nas.